Hej, oglądacie Mati poznaje. W dzisiejszym odcinku zwiedzamy Wawel. No. Zaczynamy wycieczkę. Na Wawelu będziemy zwiedzać zamek.
Paweł, Wawel Zaginiony.
Właśnie.
Chyba.
Z- zaraz będziemy przechodzić przez bramę. T- taką bramę, która bardzo dawno jeszcze działała, a teraz jest cały czas otworzona.
Trzymaj sobie wyżej kamerę.
Zaraz ją pokażę.
Trzymaj sobie wyżej kamerę.
Zaraz ją pokażę, gdy będziemy przez nią przechodzić. O! Ta, ten, ta, ten, ten otwór to jest ta brama. Tamte światła nie wiem, do czego służą, ale może, może do otwierania bramy. Sam nie wiem. Dobra. Myślę, że teraz będzie widać cały Wawel. Jesteśmy właśnie pod jedną z wież. Tam jest bardzo wysoki budynek. Pierwszy, no, widziałem już większe, ale, ale nie widziałem szerszego. I, wys- i takiego wysokiego. No. Na razie mijamy tu kawiarnię. Kiedyś, kiedyś w niej byłem z tatą. Te- teraz, teraz będzie najlepsze. No proszę. Tam właśnie jest zamek. Główna atrakcja tego filmu. Teraz widzimy obraz.
Teraz będziemy mijać miniaturkę smoka. Odebraliśmy już mapę. Moja mama ją trzyma. I tu jest pokazane wszystko. Tu są pokazane wszystkie atrakcje na Wawelu. Właśnie idziemy na zamek. Bilety zostały już potwierdzone. Nie, nie wiem, czy każdy z was wie, ale jak ktoś nie wie, to, to powiem, że muszą zostać potwierdzone, żeby, żeby można, żeby można było wejść do zamku. I teraz właśnie idziemy do zamku. Tam mijamy wieżę wysoką z flagą Polski na czubku. A za drzewami jest zamek wawelski. Nie, nie wiem, czy go będzie widać, ale na pewno czubek widać. No. No i jest duży wiatr, dlatego mi przewiewa włosy. I teraz będzie go całego widać. Proszę. Jeszcze zauważyłem elektryczną kosiarkę. To tak przy okazji powiedziałem. Ale... O! Pamiętam, że w tym miejscu kilka lat wcześniej goniłem gołębie. Dokładnie przy tym samym drzewie. Zaraz będzie zamek. Proszę. Wchodzimy. To miejsce jest oznaczone też na mapie.
Ale może być, że tędy gdzieś.
W- Wawel Zaginiony, czyli po angielsku The Lost Wawel. Mijamy właśnie rzeźbę. O proszę. Rzeźba jednej budowli na Wawelu.
To jest rotunda.
To, to pewnie przeczytacie.
A gdzie my byliśmy w rotundzie?
Zatrzymajcie sobie film, żeby przeczytać. A na razie obejrzyjmy ją dookoła.
To jest rotunda świętego Feliksa.
Czas ruszać dalej. W następnej komnacie mamy te oto piękne obrazy. O! Te, ten, ten drugi obraz, nie wiem, czy to przedstawi.
Tam też. Tu, tu jest taki obraz. Tu jest też napis. Mm, I tu jest napis jakiś. Tutaj, tutaj zdjęcie, zdjęcie, zdjęcie. No. Teraz pokażę cały Wawel w miniaturze. O proszę. Cały Wawel. Calusieńki.
Wczesny średniowiecze.
Wyroby z drewna, kości i rogu. Wczesnośredniowieczne wyroby. Ale właśnie może jest. Wczesnośredniowieczne i późnośredniowieczne wyroby ze skóry. Ciżby. O, właśnie, ciżby. Z jedenastego wieku. To tysiąc jeszcze lat temu? Tysiąc lat temu. Tysiąc jedenastego wieku. Czyli jeden cały wiek. Możesz o tym powiedzieć, że to są buty, nazywają się ciżby.
Chodź zobaczymy kościół.
Nożyce. Szukaj nożyce. Gdzie są nożyce? Denar Władysława Łokietka. Który to jest numer? Denar Władysława Łokietka to jest tam ta dwójka.
Gdzie?
Dwójka.
Aha, tu dwójka.
Trójka to jest dwójka papieża Aleksandra czwartego.
Katedra.
A
Mhm.
Płytki posadzkowe z czternastego wieku z katedry gotyckiej. Płytki posadzkowe
Po drugiej wojnie.
w drugiej, po drugiej wojnie światowej. Cztery. No, tutaj chcą to żywe wyroby, czyli średniowieczne wyroby drewniane, naczynia zabawy, ozdoba, czerwone
Jakieś kolumny skalne są. Dokładnie nie wiem, co to jest, ale jakieś rzeźby w skałach.
Chodź zobaczymy, przeczytamy.
Tam jest pokój z Tak. Tak. Tam wrzuca się
Królestwa Polskiego.
Tak.
Mati, zobacz. To jest piec. To jest y, taki piec, z którego są te kafelki. Nim się paliło. I tu jest ten mniejszy lodówka, a pięć razy mniejszy, a on był taki duży.
Czas na średniowiecze.
Średniowiecza. Waliowaną
<laughs> Średniowiece.
A to już
No, na ten odcinek już koniec. Je, ja, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. No i liczymy na łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.